Serwus, trzynastego grudnia, godzina dziesiąta trzydzieści. Na termometrze rzeźko minus dwa stopnie, ale słoneczko dzisiaj jest, także pogoda idealna na to, żeby wyjść sobie na rowerek. Dokładnie czterdzieści trzy lata temu w Polsce Jaruzelski ogłosił stan wojenny. Na świecie mnie jeszcze nie było. Dopiero miałem się pojawić w osiemdziesiątym trzecim, czyli w roku, w którym zniesiono stan wojenny. Wydarzenia z tamtych lat naprawdę są tragiczne. Pierwsze ofiary stanu wojennego były w kopalni Wujek na Górnym Śląsku, a więc w całym tym natłoku dnia codziennego polecam wszystkim, aby pomyśleli o tamtych wydarzeniach z tamtych lat i uczcili pamięć ludzi poległych. Na ostatnim filmie pokazałem wam, że wleciał trenażer, co robię sobie w piwnicy, taki pokój treningowy. Roboty idą, ściany zrobione, jeszcze tylko trzeba poszlifować, wylać podłogę, bo strasznie jest nierówna. Na środku jest taka jakby niecka. Brakuje pięciu centymetrów do powiedzmy takiego poziomu wyjściowego. Także zakupiłem listwy tynkarskie, aby wyznaczyć poziom. No i w następnym tygodniu będę brał się za wylewkę. Na to przyjdą maty gumowe i w sumie kolor na ściany, jakieś kasetony na sufit i pomieszczenie gotowe.
Wleci jeszcze bieżnia, także będzie dosyć fajnie. Można spędzić czas w zimowe, deszczowe wieczory i popołudnia, nie? Człowiek zaczął z niego na serio korzystać. Zajawka rośnie z każdym treningiem. Ostatnio pojechałem sobie event z ludźmi ze świata. Kurczę, rodzi się taka, wiadomo, rywalizacja w trakcie takiego eventu. Trochę się spóźniłem, siedem minut. No i udało mi się dogonić trzech zawodników. Trasa nie była łatwa, na dwudziestu pięciu kilometrach ponad pół kilometra do góry. Także było co podjeżdżać. I tak naprawdę udało mi się ich wszystkich wyprzedzić właśnie na podjazdach. W tygodniu zaleciał do mnie koleżka Sławek, ten, z którym jeździmy na wyprawy i kręcimy się tutaj w koło komina, jak mamy czas i razem możemy się złapać. I, i co? I tak samo się podjarał. Chciał zalecieć właśnie po to, żeby zobaczyć, o co w tym wszystkim chodzi i czy można naprawdę złapać bakcyla. Chłopak wsiadł na rower, no i kurna się zdziwił. Jakie to jest fajne i zajebiste. Włączyłem mu taką trasę tam, pierwszą lepszą wybraliśmy i powiem wam, że się spocił. Ujechał dwa, prawie trzy kilometry. No i chłop się spocił. I zaraz napisał, że przekonało go to i będzie dążył do tego, żeby sobie taki właśnie kupić.
Dzisiaj także testuję nową kamerę, którą udało mi się kupić za niewielkie pieniądze z ogłoszenia. Oczywiście używaną, jednak bardzo sporadycznie. Kamera ma rok czasu. Brakowało mi w moich filmach zoomowania, żeby po prostu pokazać tą dal, taką głębię krajobrazu, taki efekt, powiem, że tak, no filmowy, tak? Coś takiego, żeby uzyskać. Kupiłem ją także z myślą o tym, o wyprawach, nie? Bo stwierdziłem, że lustrzanka jest w ogóle niepraktyczna. Nie ma żadnej stabilizacji. Zdjęcie zrobić można także telefonem. Cholernie dużo waży. No i nie miałem pomysłu, gdzie ją po prostu trzymać w czasie jazdy, nie? No była uciążliwa, no kurczę, niepraktyczna. Niepraktyczna w ogóle. Ciążyła na plecach, a tak elegancko. Tutaj kamera mi się chowa w saszetę. O, proszę, elegancko. Mały statywek. I wiozę ją z tyłu za plecami. I nawet nie czuję, że coś mam. Zależało mi na tym, żeby mieć coś właśnie kompaktowego, co będzie można wziąć na wyprawę i zrobić dodatkowe ujęcia z zooma, a także oddać wam tą, e, ten klimat, nie? Podróży. Bo jednak nie oszukujmy się, co kamera to kamera, nie? Jeżeli e, chodzi o klipy, o kręcenie filmów, to no aparat tego nie da, nie oszukujmy się, telefon tak samo. Po to są kamery i koniec. To tyle w sumie, co chciałem wam powiedzieć. Do chałupy zostało mi tam niecałe pięć kilometrów. Spokojnie sobie dojadę. I zapraszam was na kolejny film.